Witam Was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pop. No, może troszeczkę inny pop. Eksperymentalny pop, alternatywny pop, elektroniczny pop. Zespół Moloko.
And if I drown,
Historia Moloko zaczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na imprezie w pubie w Sheffield w Anglii. Roisin Murphy, Irlandka, podeszła do znanego już wtedy producenta Marka Brydona, postanowiła go uwieść. Użyła legendarnego tekstu. Czy podoba ci się mój ciasny sweterek? Spójrz, jak opina moje ciało. Poważnie, tak powiedziała. Dzięki temu, że ona mu się spodobała i zgodziła się z nim pójść do niego, on nie wiedział, jak jej zaimponować, dlatego pokazał jej swoje wielkie studio i jak robi się, nagrywa muzykę. I po całej nocy eksperymentowania muzycznego powstało Moloko i ich związek. Dlaczego nazwali się Moloko? Co oznacza ich nazwa? Czy oglądaliście film Mechaniczna Pomarańcza? W nim Alex ze swoją agresywną grupą w pubie Korowa Milky Bar piją mleko nafaszerowane narkotykami. W języku rosyjskim mleko to moloko. Moloko, czyli mleko z filmu Kubricka. Ich miłość i talent muzyczny zaowocował. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wydają swoją pierwszą płytę pod tytułem Do You Like My Tight Sweater, czyli czy podoba Ci się mój, e, obcisły sweterek. Wokal Roisin Murphy mocno funkowy, tym bardziej na tej płycie. Założyli sobie jedną rzecz, żeby stworzyć muzykę, której jeszcze nikt nie stworzył. I musimy przyznać, że udało im się to, tym bardziej w tamtym czasie. Ich muzykę możemy powiązać z każdym gatunkiem i z żadnym. Prawdziwy oryginał.
Just a flight of fancy, zoom, zoom, zoom. I dreamt I met a spaceman, he took me to a ship. You know, he cut my hair off, snip, snip, snip. I dreamt that I was sleeping, asleep for heaven's sake. A dream I was a dreaming, it caused me to awake.
Druga płyta I'm Not a Doctor, wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku z piosenką Sing It Back. Piękna piosenka, niesamowita historia. Po wydaniu płyty Moloko otrzymało remix od niemieckiego D J-a Borysa. Roisin po przesłuchaniu stwierdziła, że będzie to hit. I tak się stało. E, wersja Borysa stała się hymnem lata na Ibizie. Moloko za każdym razem grało dwie wersje połączone ze sobą.
I have succumbed to this passive sensation, peacefully falling away.
I am the zombie, your wish will command me. Laugh as I fall to my knees.
Sing it back to me.
Sing it, bring it all back. Sing it. Can I control this empty delusion lost in the fire below?
Przebój będący remiksem jest pocałunkiem śmierci, tak stwierdził Mark. Pomimo obaw, e, powodzenie piosenki nie wpłynęło negatywnie na ich dalsze dokonania. I w dwutysięcznym roku wydają następną płytę pod tytułem Things to Make and Do. Dzięki ich poprzedniemu przebojowi od razu trafiają do szerszej publiki. E, singlem Time Is Now wspięli się na szczyt angielskiej listy przebojów.
You're my last breath, you're a breath of fresh air to me. I am empty, so tell me you care for me. You're the first thing and the last thing on my mind. In your arms I feel sunshine.
Na płycie również znajduje się dziewięciominutowa zremiksowana wersja Sing It Back. Moloko zaczęło nagrywać i e, grać e, koncerty w rozszerzonym składzie. Żywe instrumenty wypełniły ich muzykę. Po pierwszej trasie promocyjnej świat obiegła wiadomość o rozstaniu Marka i Roisin. Jednak w bardzo przyjacielskiej atmosferze i profesjonalnym nastawieniu skończyli następną płytę. dwa tysiące trzeci płyta pod tytułem Status. Przemyślana, nawiązująca do ich y, związku i rozstania. Piękne pożegnanie. Y, piosenki Over and Over, I Want You. Posłuchajcie Familiar Feeling.
How could you have questioned us? It's yourself you deceive. Nothing can come close to this familiar feeling. We say it all without ever speaking.
Teksty dosłownie opowiadają o ich rozstaniu. Płyta Status najlepsza. Groove'owa, rytmiczna, dojrzała. Mark w jednym z wywiadów y, powiedział, że rozstali się w zgodzie, na zdrowych zasadach, bez awantur. To był koniec Moloko.
No!
God!
Jeszcze w dwa tysiące szóstym roku wydali swoją ostatnią płytę pod tytułem Katalog. Było to The Best Of. Polecam tą płytę wszystkim tym, którzy do tej pory nie znali Moloko. Roisin Murphy, piękna kobieta, wspaniała artystka, pewna siebie, niestety niedoceniana. Barwna postać, która zwraca na siebie uwagę poprzez swoją magnetyczną osobowość. Na scenie prowadzi, wyznacza kierunek. Nie zapomnijmy o Marku, genialny producent, basista, który pokazał jej, na czym polega, czym jest muzyka. Ona wspaniale to wykorzystała. Później jeszcze wydała swoje cztery solowe albumy. Najlepszy Overpowered. Link w opisie. To był zespół Moloko. Bonusowa piosenka w tym tygodniu jest to piosenka Glue, duo z Belfastu, następny chillowy kawałek. Trzymajcie się ciepło, my widzimy się za tydzień, jak zawsze. Siema.